Hipertrofia mięśniowa to cel, który wielu stara się osiągnąć, ale ta droga może być pełna wątpliwości. Spośród licznych dostępnych suplementów, jak dowiedzieć się, które naprawdę przynoszą efekty? Wyobraź sobie, że inwestujesz swój czas i pieniądze w produkty, które nie przynoszą rezultatów. Co byś zrobił, gdybyś wiedział, że niektóre z nich są prawdziwymi sprzymierzeńcami w budowaniu masy mięśniowej? A teraz pomyśl o frustracji związanej z intensywnymi treningami na siłowni, a mimo to nie widzisz oczekiwanych rezultatów. Co może brakować w twojej rutynie? W tym filmie przyjrzymy się czterem suplementom, które nie tylko cieszą się popularnością, ale również mają poparcie naukowe w promowaniu hipertrofii. Odkryjemy mity i ujawnimy prawdy, które mogą odmienić twoje podejście do treningu. Przygotuj się na głębokie zanurzenie w świat suplementów. Każdy z nich ma unikalną rolę, a ich zrozumienie pozwoli ci skutecznie zwiększyć swoje wyniki. Pamiętaj, wiedza to siła, zwłaszcza gdy chodzi o zdrowie i wydajność. Bądź czujny, bo to, co nadchodzi, może zmienić twoje spojrzenie na treningi i odżywianie. Kreatyna. Kreatyna to związek występujący naturalnie w małych ilościach w produktach takich jak mięso i ryby, a także produkowany przez organizm z aminokwasów. Jej główny mechanizm działania związany jest z produkcją energii w komórkach mięśniowych. Kiedy wykonujesz intensywne i krótkotrwałe ćwiczenia, takie jak podnoszenie ciężarów czy sprinty, kreatyna przekształca się w fosforan kreatyny, który pomaga w szybkim regenerowaniu ATP, głównego źródła energii w organizmie. Oznacza to, że suplementacja kreatyną może zwiększyć Twoją zdolność do wykonywania intensywnych ćwiczeń, co prowadzi do lepszych wyników podczas treningów. Efekty kreatyny na wydajność sportową są dobrze udokumentowane. Wiele badań pokazuje, że suplementacja może prowadzić do znacznych wzrostów siły, mocy i masy mięśniowej. Dzieje się tak częściowo dzięki zwiększonej zdolności do wykonania większej liczby powtórzeń i serii podczas treningu oporowego. Ponadto kreatyna może również pomóc w regeneracji mięśni, pozwalając sportowcom czuć się mniej zmęczonymi po treningach, co jest kluczowe dla utrzymania regularności w ćwiczeniach. Jeśli chodzi o protokoły suplementacji, istnieje powszechne podejście obejmujące fazę ładowania i fazę utrzymania. W fazie ładowania sportowiec przyjmuje większą ilość kreatyny, zazwyczaj od 20 do 25 gramów dziennie, podzieloną na mniejsze dawki, przez około 5 do 7 dni. Po tym okresie zaczyna się faza utrzymania, w której dawka jest redukowana do około 3 do 5 gramów dziennie. Ta strategia pomaga szybko nasycić mięśnie kreatyną, maksymalizując jej korzyści. Warto podkreślić, że reakcja na kreatynę może się różnić w zależności od osoby. Niektóre osoby, zwane respondentami, doświadczają znaczących wzrostów wydajności i masy mięśniowej, podczas gdy inne, zwane nierespondentami, mogą nie zauważyć znaczących zmian. Może to być związane z czynnikami genetycznymi, dietą i rodzajem treningu. Dlatego zawsze warto monitorować swoje wyniki i dostosowywać suplementację w razie potrzeby.
BCAA, które obejmują leucynę, izoleucynę i walinę, odgrywają kluczową rolę w redukcji zmęczenia podczas ćwiczeń. Te aminokwasy są niezbędne, co oznacza, że organizm nie jest w stanie ich samodzielnie produkować i musi je pozyskiwać z diety lub suplementów. Podczas intensywnych treningów poziom BCAA we krwi może się obniżać, co prowadzi do zwiększenia produkcji serotoniny związanej z uczuciem zmęczenia. Suplementując BCAA, sportowcy mogą wydłużyć czas treningu i poprawić ogólną wydajność. Oprócz pomocy w walce z zmęczeniem, BCAA odgrywają również kluczową rolę w zapobieganiu katabolizmowi mięśniowemu. W okresach stresu fizycznego, takich jak długotrwałe ćwiczenia czy restrykcyjne diety, organizm może zacząć rozkładać tkankę mięśniową, aby uzyskać energię. Suplementacja BCAA może zwiększyć syntezę białek, pomagając zachować masę mięśniową i przyspieszyć regenerację po treningach. To szczególnie ważne dla sportowców, którzy dążą do zwiększenia masy mięśniowej lub utrzymania zdrowej kompozycji ciała. Związek między BCAA a syntezą białek jest bardzo interesujący. Badania sugerują, że leucyna, w szczególności, jest jednym z głównych regulatorów syntezy białek mięśniowych. Aktywuje szlak mTOR, który odpowiada za sygnalizowanie rozpoczęcia budowy mięśni. Dlatego zapewnienie odpowiedniego spożycia BCAA może być skuteczną strategią optymalizacji wyników treningowych i promowania wzrostu mięśniowego. Jeśli chodzi o optymalną dawkę, zaleca się spożycie od 5 do 10 gramów BCAA przed lub po treningu. Strategiczne momenty do ich przyjmowania to przed ćwiczeniem, aby przygotować mięśnie i zredukować zmęczenie, oraz po treningu, aby wspomóc regenerację. Dodatkowo BCAA mogą być przydatne podczas długich sesji ćwiczeń, takich jak maratony czy treningi wytrzymałościowe, gdzie kluczowe jest utrzymanie energii. Warto również pamiętać, że chociaż BCAA przynoszą korzyści, nie zastępują zrównoważonej diety bogatej w białko. Produkty takie jak mięso, nabiał i rośliny strączkowe już dostarczają dobrą ilość tych aminokwasów. Suplementacja powinna być traktowana jako uzupełnienie diety, a nie jako zastępstwo dla niezbędnych składników odżywczych, które powinny być pozyskiwane z pożywienia. Jak zawsze, zaleca się konsultację z profesjonalistą zdrowia lub dietetykiem, aby dostosować suplementację do indywidualnych potrzeb. Beta-alanina. Beta-alanina to aminokwas nieesencjonalny, który zyskuje na popularności w świecie suplementacji sportowej, zwłaszcza ze względu na swoje działanie na wytrzymałość mięśni. Główna funkcja beta-alaniny w organizmie polega na wspomaganiu syntezy karnozyny, dipeptydu, który działa jako bufor kwasu mlekowego w mięśniach. Podczas intensywnych ćwiczeń produkcja kwasu mlekowego wzrasta, co może prowadzić do odczucia pieczenia i zmęczenia mięśni.
Zwiększając poziom karnozyny, beta-alanina pomaga neutralizować ten kwas, co pozwala mięśniom pracować wydajniej przez dłuższy czas. Korzyści z beta-alaniny są szczególnie widoczne w aktywnościach wymagających wysiłków wybuchowych i długotrwałych, takich jak trening siłowy, biegi sprinterskie oraz sporty wytrzymałościowe. Badania wykazują, że suplementacja może zwiększyć zdolność do wykonywania ćwiczeń o około 10 do 20%, w zależności od rodzaju i czasu trwania aktywności. Czyni to ją atrakcyjną opcją dla sportowców pragnących poprawić swoje wyniki i zwiększyć intensywność treningów. Zalecana dawka beta-alaniny wynosi od 3 do 6 gramów dziennie, a suplementacja powinna być prowadzona w sposób ciągły, aby zmaksymalizować efekty. Beta-alanina nie działa natychmiastowo, jej korzyści kumulują się z czasem, zazwyczaj zajmuje to kilka tygodni, aby poziom karnozyny w mięśniach znacznie wzrósł. Sportowcy często zgłaszają poprawę wydajności po regularnym stosowaniu. Chociaż beta-alanina jest uważana za bezpieczną dla większości osób, niektórzy mogą doświadczyć skutku ubocznego znanego jako parestezja, czyli uczucia mrowienia w skórze. Ten efekt nie jest szkodliwy i zazwyczaj ustępuje z czasem lub po zmniejszeniu dawki. Aby zminimalizować ten dyskomfort, wielu sportowców decyduje się na podzielenie dawki w ciągu dnia, zamiast przyjmować ją całą na raz. Jak w przypadku każdego suplementu, ważne jest, aby podchodzić do beta-alaniny ostrożnie i pod okiem specjalisty do spraw zdrowia lub dietetyka. Może być to cenne narzędzie do poprawy wydajności sportowej, ale powinno być stosowane w połączeniu z zrównoważoną dietą i odpowiednim programem treningowym. Przy odpowiedzialnym stosowaniu beta-alanina może pomóc sportowcom skuteczniej osiągać ich cele wydajnościowe i wytrzymałościowe. Białko w proszku. Białko jest jednym z najważniejszych składników odżywczych dla osób, które pragną zwiększyć masę mięśniową i poprawić wydajność fizyczną. W kontekście treningu białko odgrywa kluczową rolę w syntezie mięśni, procesie, w którym organizm naprawia i buduje nowe mięśnie po aktywności fizycznej. Kiedy mięśnie są poddawane intensywnym wysiłkom, jak podnoszenie ciężarów, w włóknach mięśniowych dochodzi do małych mikrouszkodzeń. Odpowiednia ilość białka wspomaga naprawę tych uszkodzeń, sprzyjając wzrostowi i regeneracji mięśni. Jest to szczególnie ważne dla sportowców i osób regularnie uprawiających aktywność fizyczną, które muszą zapewnić sobie wystarczającą podaż białka, aby zmaksymalizować swoje wyniki. Na rynku jedną z najpopularniejszych opcji suplementacji białkiem jest białko serwatkowe Whey Protein. Ten suplement pochodzi z serwatki mleka i znany jest z szybkiej absorpcji przez organizm. Istnieją różne rodzaje białka serwatkowego, z których każdy ma swoje szczególne cechy. Na przykład, białko serwatkowe w koncentracie zawiera większą ilość węglowodanów i tłuszczów, ale nadal dostarcza dobrą dawkę białka.
Jest to opcja stosunkowo przystępna cenowo i o przyjemnym smaku, idealna dla osób, które dopiero zaczynają suplementację. Wybór między rodzajami białka serwatkowego może zależeć od różnych czynników, w tym osobistych celów, ograniczeń dietetycznych i preferencji smakowych. Ponadto białko w proszku można włączyć na różne sposoby do diety, np. w koktajlach, smoothie, a nawet w przepisach na ciasta i naleśniki. Zawsze ważne jest, aby pamiętać, że mimo korzyści płynących z białka serwatkowego, powinno być ono stosowane jako uzupełnienie diety, a nie jako substytut posiłków. I co, ludzie? Teraz, gdy znacie 4 suplementy, które naprawdę działają na hipertrofię, czas pomyśleć, jak je zintegrować w swojej rutynie. Pamiętajcie, suplementacja to tylko część układanki. Solidna baza pochodzi z zrównoważonej diety i dobrze zaplanowanego treningu. Co powiecie na to, aby zacząć stosować te wskazówki już dziś? Który suplement najbardziej Was ekscytuje? Podzielcie się w komentarzach. A jeśli spodobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, aby otrzymywać więcej niesamowitych wskazówek dotyczących zdrowia i dobrego samopoczucia. Razem w tej drodze transformacji.